Dzień dobry. Trochę więcej o pracy z wewnętrznym dzieckiem sobie powiemy, bo pracujemy. Wiem, że robicie to, co trzeba, aby stworzyć człowieka szczęśliwego, ale pojawia się sporo pytań i te pytania wydają się dosyć powtarzalne. Dosyć często ktoś mówi, że no dobrze, odwiedzam to dziecko, ale wydaje mi się, że jego tam nie ma, ono mi się nie pokazuje, albo tak jakoś nie czuję za bardzo, żeby tam ktoś był. Trochę tak, jakbym mówił do czegoś nieistniejącego, mówił w próżnię. To dziecko nie jest interaktywne, ono się do mnie w żaden sposób nie zwraca, nie przytula, nie okazuje. Co to właściwie znaczy? To znaczy, jeżeli taka sytuacja się wydarza w Twoim wewnętrznym świecie, to znaczy, że najprawdopodobniej Twoje wewnętrzne dziecko jeszcze nie ufa, czyli ta część Ciebie straumatyzowana nie ufa dorosłym generalnie, w tym temu dorosłemu, którego właśnie w tym momencie wysyłasz do pracy z dzieckiem, którym jakby chcesz wykonać to uzdrowienie. Dlaczego? Dlatego, że to dziecko nie ma w sobie ogólnie dość dobrych doświadczeń, które by pozwalały mu zaufać jakiemukolwiek dorosłemu. Czyli na jakimś poziomie ty nie ufasz sobie. No i dobra. I to nie powinno być żadną absolutnie przeszkodą do tego, żeby tej pracy nie wykonywać. Dlatego, że nawet jeżeli tak jest, że twoje wewnętrzne dziecko nie ufa tobie, dorosłemu, to i tak tylko i wyłącznie kwestią praktyki, kwestią powtarzania będzie to, żeby z tego dorosłego uczynić osobę godną zaufania. Czyli pamiętaj, że ty, pracując z wewnętrznym dzieckiem, tworzysz jednocześnie dziecko i dorosłego. Tworzysz pięknego, silnego, godnego zaufania dorosłego i ufne, szczęśliwe, otulone twoją miłością i ochroną dziecko. Dwa w jednym. I teraz ten dorosły musi być naprawdę ideałem, takim, jaki możesz sobie tylko wyobrazić, jaki mógłbyś ustanowić za wzór, jak wzór metra w Sèvres pod Paryżem, takiego dorosłego masz stworzyć. I jak go stworzyć, spytasz? No właśnie, pisząc jego scenariusz. Pisząc zachowanie tej postaci tak, jakbyś był scenarzystą i w filmie ta postać miałaby powstać tak, aby wszyscy byli przekonani, że wow, takiego rodzica, taką osobę w życiu jako dziecko chciałbym mieć. Czyli doskonale cierpliwa, absolutnie wyrozumiała, zawsze po stronie dziecka, jak jego anioł stróż.
I taka osoba będzie na pewno budziła coraz więcej zaufania, aż stopniowo zobaczysz, że i dziecko się odmrozi, i dziecko się uruchomi, i dziecko będzie interaktywne, będzie do tego dorosłego coś mówić, przytuli się, może nawet podejmie inicjatywę jakiejś wspólnej zabawy. Oczywiście warto pytać dziecko, w co chcesz się pobawić, co chciałbyś, chciałabyś robić ze mną. To bardzo dobre pytanie i dzieci świetnie na to reagują zazwyczaj. I możemy się miło zdziwić. Naprawdę często ludzie mówią, że się dziwią. Ja też się dziwiłam, jakiego rodzaju zabawy proponowało mi moje wewnętrzne dziecko. Wówczas jesteś nie tylko tym od opieki i tym od uzdrawiania, ale też tym od przyjemności, dobrym kumplem, przyjacielem. A czy masz do czynienia z dzieckiem wewnętrznym, czy z dzieckiem swoim własnym, czy z cudzym, w tak zwanym świecie realnym, to najlepszą, najkrótszą drogą dojścia do tej istoty zawsze będzie być z nim na jego warunkach w jego świecie. Jeżeli dziecko bawi się klockami Lego, siądź przy nim, zapytaj, co buduje, spytaj, czy chce pomocy, czy możesz pomóc, bo nie każde dziecko będzie tego chciało, ale każdemu będzie miło, że ktoś dorosły zainteresował się szczerze tym, co robi i zszedł do jego poziomu w znaczeniu czysto kinestetycznym, czyli usiadł przy nim, miał oczy na jego wysokości, bo jak sobie wyobrazimy, jak to jest być dzieckiem, czy może nawet przypomnimy, no to gapisz się ciągle gdzieś do góry, nie możesz dorosłym spojrzeć w oczy. Dorośli są jakimiś wielkoludami wszechmocnymi, którzy rządzą całym światem i w tym twoim światem. Dlatego warto zawsze podejść do dziecka, kucnąć przy nim, usiąść przy nim i tak rób też z tym dzieckiem wewnętrznym. Co jeszcze jest tutaj ważne? Ważne jest też to, żeby zawsze, ale to zawsze być z dzieckiem na jego warunkach. Czyli mówić do dziecka jest jeszcze ważne, żeby zawsze być po dziecka stronie i tłumaczyć też dziecku, co też właściwie się dzieje. Bo jeżeli my dziecku nie wytłumaczymy, co się dzieje, czyli że na przykład właśnie teraz dorośli zachowują się sami jak dzieci. Twój mama, twoja tata w tej chwili nie są tak naprawdę dorośli. Gdyby byli dorośli, nigdy w życiu by tego nie powiedzieli, nie zrobili. Sami się boją, sami są zagubieni. Dziecko tego nie wie. Naprawdę dziecko tego nie wie. Dziecko myśli, że z nim coś nie tak.
Tym bardziej, że mamy takie zjawisko znane jest w psychologii, jak omnipotencja dziecięca i dziecko naturalnie przecenia swoje siły i swoje możliwości interpretacji świata i naturalnie za często, za bardzo uważa, że coś jest o nim w tym, co mu się przydarza. Więc jeżeli rodzice traktują je źle, no to źle jest o nim to, że ono samo jest jakieś niedoskonałe, niewystarczające i to zostaje potem na całe życie, chyba że się przeprogramujemy, do czego zachęcam. No i dlatego ważne jest też, żeby dziecku dostarczać nie tylko ten pokarm emocjonalny, ale też poznawczy, czyli mu tłumaczyć zwyczajnie językiem dorosłych, słuchaj, tak to już jest, kochanie, że dorośli nie byli nauczeni tego, czego powinni, aby ciebie wychowywać. Jesteś tylko dzieckiem, nie musisz tego wszystkiego wiedzieć, ale ja ci to wyjaśnię. Mama się zachowuje teraz jak mała dziewczynka, dlatego cię nie broni przed tatą. A tata jest przerażony. Przerażony jest swoją relacją z mamą, przerażony jest byciem mężczyzną, przerażony jest tym, że ma swoje dzieci, przerażony jest tym, że tych dzieci nie zdoła wychować. I w związku z tym bardzo, bardzo cię, kochanie, przepraszam, że oni się tak zachowują i że cię to spotyka. Tak trzeba właśnie do dzieciaczka mówić i on wtedy zaczyna widzieć to naszymi dorosłymi oczami, a oprócz tego jeszcze dostaje naszą życzliwą, kochającą obecność, nasze przytulenie. Cóż może być więcej? Jeśli dojdzie do tego zabawa, no to już nic więcej dziecku do szczęścia nie potrzeba. Także chyba tyle tytułem wstępu. Na pewno pod tym nagraniem napiszecie jeszcze mnóstwo swoich pytań. No to wtedy będziemy nagrywać dalej, bo dziecko wewnętrzne to jest podstawa, absolutnie podstawa stworzenia naprawdę prawdziwie, a nie udawanie, szczęśliwego, zadowolonego, ufnego człowieka, który jednocześnie też nie da sobie przekroczyć swoich granic, nie da sobie zrobić krzywdy, bo ma przy sobie zawsze i wszędzie silnego dorosłego. Wszystkiego dobrego w tej pracy, nie ociągaj się, rób pracę z wewnętrznym dzieckiem jak najszybciej, jak najczęściej, bo wystarczą Ci 4 sekundy, pół minuty i już spotkanie się odbywa. A im częściej to robisz, tym szybciej dochodzi do jakiegoś pozytywnego rozwiązania sprawy w Twoim własnym wnętrzu. Na początku to może być 10 minut, a później to będą naprawdę tylko sekundy. Podchodzisz, patrzysz w oczy, przytulasz i załatwione. Bardzo dużo miłości Wam wysyłam, bardzo dużo akceptacji dlatego, jacy jesteście tu i teraz. I do zobaczenia. Pa, pa.